Siemanko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki luźny dzień, zresztą jak zawsze, ale w międzyczasie oczywiście poodpowiadam na komentarze, ale póki do tego przejdziemy, to życzę Wam oczywiście miłego dnia, jak i smacznej kawusi. Łyczek kawy zawsze musi być. I chodźmy zobaczyć, co robi pan prezes oczywiście. <laughs> Pan prezes już się zbunkrował pod kołdrą. O, proszę bardzo. <laughs> Ten to normalnie jest gość jeden wielki, chodzący. Ale powiem szczerze, że będzie normalnie dzisiaj cieplutko. Nie wiem, czy czasem w krótkich spodenkach człowiek nie wyskoczy na dwór, bo patrzcie, co się kurde dzieje za oknem. O, kawiarnia otwarta, jak nigdy, normalnie. Ruch jak w Rzymie. <laughs> Nic nie ma. O, będzie piękny dzisiaj dzień. O, będzie piękny dzień, będzie. Prawdopodobnie trzeba będzie krótkie spodenki ubrać. O, jest pan prezes.
O Jezu.
No.
Nie ma.
Junior.
Chyba nie.
Ja mam pytanie jedno.
No.
Co będziesz jadł na śniadanko?
Nic.
Jak nic? Ja wiem, co możesz zjeść.
Grzanki.
Nie grzanki. W sumie grzanki też sobie możesz zrobić.
Albo parówki.
Parówki, no. Idziemy zobaczyć, czy są. Co robisz? Rozłożył się normalnie jak cesarz jakiś.
Idę już.
I czekał na... O, ale wciśnij zobaczyć, czy są parówki. Ronaldo! Normalnie prawdziwego Ronaldo w końcu masz. A nie jakiś C. Czy tam Siu.
Albo parówki, albo to. Parówki?
Ja nie wiem, co ty chcesz w sumie jeść.
No, parówki.
To parówki będziesz jadł? Ale nie, nie, nie. <laughs> Ty, gościu, do parówek nie taki garnek.
Ale jaki?
Weź ten z tej szuflady tam mały. Z tej środkowej, dobrze tam zaglądałeś. O, widzisz? Kto pamięta, kurde, tego zawodnika? Ronaldo. A? Pisać w komentarzach szybko. Nie za dużo wody, gościu? O, no, się nauczyłeś, nie? Już? Czy jeszcze nie? Myk, myk, no. <laughs> No, dawaj. Okej, dobra. Zawołać cię, jak się zagotuje woda?
Nie.
Nie, nie wrzucamy teraz. Woda się musi zagotować.
Ja to sobie uklapnę ogień.
Czego ty się... Ała, czemu ty się... Tfu, czemu ty tu klapniesz?
To tak.
Na co ty tu czekasz?
Jak się zagotuje woda.
Ja chciałbym tam sobie usiąść akurat. Jaki Ronaldo. Ty, pomóc ci? Ty, a co ty taki dokładny <laughs> jesteś z otwieraniem? Co będziesz robił teraz? No, nie, nie, dobrze, daj, pomogę ci, tak. No i wrzuć. Bliżej, żeby nie klapło. Nie bój się. <laughs> Dobra, jest dobrze, jest git majonez. Chlapło bardziej. Pomalutku tak o sobie tu włóż, patrz. Pokażę ci na jednej, o. Blum. Zgaś teraz tą kuchenkę i one tak dojdą. Piąteczka. Elegancko. O, ja sobie klapnę.
Ty tu miałeś siedzieć.
Gdzie ja miałem siedzieć?
Tu!
Nie, ja siedzę tu. A ketchup sobie już na talerzyk nałożyłeś, czy jeszcze nie?
Zaraz.
A, zaraz, okej. No dobrze. A dasz jedną kiełbaskę zjeść? Na śniadanko, czy też nie bardzo? Aha, no <laughs> Zrób sobie grzanki.
Zrób sobie zamki.
Ty, a jakbyś mi zrobił, to by było dobrze, czy nie bardzo?
A few minutes later.
Pierwszy komentarz. Patryk W9417. Taktyczny komentarz dla zasięgu. Co ja tu mogę powiedzieć? No i zasięg faktycznie jest zwiększony. Dzięki za pomoc w algorytmach. Pozdrawiam serdecznie cię, Patryk. Czas na kolejny komentarz od Nitrofix 1996. Pozdrawiam, jestem tu nowy, bardzo mi się podoba twój kontent. Witaj, cieszę się, że dołączyłeś do naszej społeczności. Dzięki za miłe słowa, to wiele dla mnie znaczy. Pozdrawiam i wszystkiego dobrego Ci życzę. Dobra, dwa komentarze za mną. Teraz, panie prezesie, te twoje tam paróweczki by trzeba było powyciągać z garnuszka i z tej ciepłej wody. O, leci. Leci mój łobuz. To jest mój kochany łobuz. Trochę niedobry, ale...
Ty chyba gnój.
Gnój? Może być i... Co robisz?
No, za długo przetrzymałeś. No i po telefonie zaraz będzie.
Ale to twoja wina, ale to twoja wina.
Standardowo. Powyciągać ci? Gorące będzie tak, jak złapiesz. No coś ty teraz coś zwariował chyba. O, patrzcie, śniadanko mi zrobił.
To nie jest na ciebie, tylko na mnie.
<laughs> Żywa? Jak dla ciebie, a ja? No, gościu, będziemy się gniewać. Smacznego, panie kolego sympatyczny. Co się mówi?
Dzięki.
No. O, o, o! Przyatakowana. Ale bez keczupu mi dałeś. Dobra. Może być i bez keczupu. Jak zjesz śniadanko, to pójdziemy na spacer. Zobaczymy, czy kaczki są. Weźmiesz 2 złote, to je pokarmimy trochę. Znaczy ty pokarmisz. Tak? Super. To jest smacznego. Kurde, narobił mi smaka i normalnie sobie musiałem zrobić. Ty! Coś ty to mój talerz! Gościu! Widzieliście wy go? Ja pierdyle. A mi się tutaj wmontował. To moje. No. Gościu. Ty! Jaki go... Poszedł mi stąd, to mój talerz. Swój jadłeś.
Nie jadłem.
Znaczy jadłeś kiełbaski, paróweczki. Ja pierdzielę. Dobra, czas na kolejny komentarz. Aż od Karol Lochowski 1326. Cały czas jeździsz w tym kółku. Kręcę się, kręcę jak ziemia wokół słońca, kolego sympatyczny. Tak, na chwilę obecną jeżdżę bodajże od połowy lutego. W międzyczasie tam jak był jakiś przestój, no to poleciałem na Włochy, inną tam robotę robiłem, ale potem już wróciłem, więc od połowy marca na chwilę obecną jeżdżę w tym kółku. Cały czas Czechy, Eisenach, a dokładnie Mnichowo, Nymburk i Jazłowice. Jak to poładuję, to lecę właśnie do Eisenacha, do Opla i potem stamtąd, kurde, z Opla z powrotem w te same trzy miejsca i tak latam przez cały tydzień, więc na razie nie narzekam, aczkolwiek pewnie po jakimś czasie mi się ta trasa znudzi. Wcześniej też latałem w kółku z Liberca do Grazu, w tej z powrotem. No to już po pół roku miałem dość tej trasy i potrzebowałem, kurczę, już sam nawet chciałem, czekałem, kiedy linka stanie, żeby pojechać całkowicie inną trasę zrobić.
Więc na razie, tak jak mówiłem, jeżdżę w tym kółku, więc pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia gdzieś może na szlaku. Dobra, czas na kolejny komentarz od Tom138. Jesteś wielki człowiek. Kurde. Powiem szczerze, że nie wiem, jak mam na to odpowiedzieć, bo też nie wiem, w jakim kontekście to napisałeś. Ale mimo to cieszę się, że tak uważasz. Ja staram się robić to, co uważam za słuszne. Ja nie wiem, czy... Ja się w sumie nie uważam za wielkiego człowieka, ale staram się robić to, co jest słuszne, co nie? Ale dzięki, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No kurde, mały smród mi wypił całe picie. Pojedzone, więc można teraz śmigać. Ty już jesteś gotowy? Czy tak nie bardzo, gościu? Aha. Ubrałeś się?
Ja teraz gram.
Ubierz krótkie spodenki.
Muszę
Mówię serio, ubierz sobie krótkie spodenki.
daj wygrać.
Nie, nie dam ci wygrać.
Twoja wina, że będę mi
Jak przegrasz, to nie umiesz grać i tyle po prostu. Co za... Coś chciałeś powiedzieć mnie tu?
Ja miałam tu krótkie spodenki.
Tu masz.
Zielone. Idź stąd.
Jak idź stąd?
Będę się przebierał.
A, no dobra.
A few moments later.
Piękna pogoda. Ty. No właśnie. Co trzeba zrobić? Lewo, prawo i dopiero idziemy, a nie. W bieg. O.
Ja wiem, że to są pasy.
Nie wiedziałeś, że tu są pasy, nie? Przez środek jezdni byś przeleciał, nie? Nawet.
No tak.
O, to jest fajne, bo jest cień. I to mi się podoba. O, szachy zwinęli.
Właśnie. Czemu?
Trawka skoszona. Pięknie. No dobra, może trawka nie jest skoszona. Aż tak.
Czemu nie jest?
Albo może i jest. Nie, no jest.
No jest, ale...
Jest?
No jest, ale są te.
Co?
Są takie...
No ja wiem. Zapomniałem, jak się one zwą.
No, ja nie wiem, co, ale wiem, że to są te.
Koluniu, ja mam pytanie. Jesteś gotowy na pytanie?
No.
Gdzie idziemy?
Tędy.
Czemu tędyk? Ja nie będę tędyk szedł, tam są pokrzywy. Na pewno. Uważaj na pszczoły. Bzzz.
Bardzo straszne.
No, a nie? <laughs> Ale fajna pogoda, cieplutko. Można w galotach latać krótki w końcu, nie? Da, bo ja cię na pewno słyszę teraz. Oho.
Daj 2 złote.
Co ty chcesz? Ale ja nie mam.
Jak nie ma?
No nie mam. Ale po co ci? Aha, no dobra. O patrz, już się rzucili. Nie, a ty będziesz się karmił, czy teraz straszył? Masz.
Strasułka mi.
Patrz, rzucają się.
Co się robi?
Co ci mam zrobić? O.
O! Za dużo karmy.
Patrz.
Trzymajcie.
Ale co to jest normalnie za dzięcioł? Wziąłeś i mi tak rzuciłeś, nie? A dwa po złotówce nie da rady?
Chyba nie.
No nie da rady. Ja nie mam już 2 złotych. Na twoje widzimisię. No mam jeszcze.
To rzuć.
Z tobą mogę rzucić tam do wody.
Idą.
No i co, że idą?
Boisz się?
Nie. Patrz, jak stoję twardo. Ty tam łapki trzymaj. Masz. Ale troszeczkę... Ta bebek pokazuj. Co za dzięciu. Masz. Tu ci sypnę. No, wybieraj wszystko.
Ja muszę się dostać. Ja twardy.
Ty twardy? Ale tam są.
Zielony.
Kaczki są tam. I gęsie.
Tam.
Tam są.
No mówię tam.
Tam.
No mówię tam.
Tam, na murku siedzą.
Ty.
O Boże. Ty, ja sobie tu klapnę, co?
O, kaczka.
Gdzie?
Tam.
No to ciśnij.
Nie.
No to ciśnij, ja sobie tu klapnę. Kaczka ty. Zostaw ty te kaczki. Gorzej jak ona cię zaatakuje. To ja się będę wtedy śmiał.
Zaatakuję, nie zaatakuję. Można się pobawić belka.
Ta.
Kaczką tu.
Zera
Idziemy.
przyjdzie duży kaczor i cię będzie ganiał. Ty zera fikołka zrobisz.
Normalnie. Ty, ale wiesz co ja widzę? Nie zgadniesz co ja widzę. Widzę linę, po której nie wejdziesz.
A po której?
Po tamtej linie nie wejdziesz. I to bez dwóch zdań, bo ostatnio żeś nie wszedł po linie.
Pokaziki, no bo było śliska.
Nie była śliska, bo tam w Bogatyni nie weszłeś po linie.
No bo była za ta, nie była za długa.
Nie była za długa.
No a potem, a ta była długa. A ta jest długa.
No cześć. Aha, podnieść cię miałem.
Ta jest długa.
Jest długa?
Linia jest dotąd. W Bogatyni.
Co jest lina?
W Bogatyni jest dotąd.
No.
Patrz. Ja wchodzę też.
Nie jest dotąd, bo ona jest przymocowana troszkę dalej. Tu o, i ona jest tak napięta. No i wejdź tak jak ja napnę.
No i się nie da. I puść.
O. Oho, Kazik wchodzi.
Nie.
No i ona tu z tyłu jest już luźna i dlatego ty sobie wejdziesz. A jakbym ją tak trochę bardziej napiął, to byś nie wszedł.
Tak.
Zaraz zobaczymy. Próbuj. Czapka ci przeszkadza teraz?
Muszę schylić się.
No wiesz.
Moje wieki. Za dużo już jestem. Muszę się schylać.
Ty jesteś kurdupel jeszcze.
Czekaj. Dobra.
Gorąca jest.
Zimna jest.
Gorąca.
Wiem, żeby mi nie ważyło.
Cwaniaczka.
Ty, ty, ty!
No wchodź, teraz napniemy ją. Widzisz? Wszedłbyś tam.
To ja! To ja!
Idzie teraz, idziesz? Ja bym sobie gdzieś klapnął. Najlepiej. Dzięki za pozwolenie.
Ale tutaj, w łóżku.
Ty, taki mądry tam byłeś też? Żebyś zaraz ty w tym wózku nie klapnął.
Ja jestem za duży.
A ja to co jestem? Nie wejdziesz tak.
Wejdę, wejdę.
Będzie zaraz dzida. Okej. O, tak, no. Puścić?
Nie! Nie!
Jest teraz?
Dobrze! Zejdź! Ale trzymaj mnie! Pomocy!
Nie krzycz, się nic nie dzieje. Ale go teraz zaskoczyłem, bo ja sobie usiadłem.
Ale trzymaj mnie! Zejdź, ale trzymaj mnie!
3, 2, 1.
<laughs>
Nie!
Schodź. No schodź. No to schodź. <laughs>
Sushi wasabi. Masz nie ma. Nie ma, nie ma.
Zaraz.
Dawaj, kręcimy się razem.
Nie. Ale ty byk. A na kaczkach pojeździsz?
No nie, Słoniu, Słoniu, ja nawet krzyw zrobię. Ja...
Po co ty krzyczysz?
Ja spadam, ja spadam, ja spadam.
No życie.
Na główkę zaraz zrobię.
Życie jak nowela. O, ja mam już ławeczkę w cieniu. O, pyku, pyku, cyku, cyku. I co tam, gościu? Dobrze jest? Ja też mam super, bo mam cień, wiaterek.
A teraz pójdzie jakiś boksy.
Co pójdzie? Z wiaterkiem? Może tak być, nie mówię, że nie. Fajnie, fajnie, jak jest fajnie. Ty, a ta czapka nie jest za nisko?
Jest.
No to czemu taką masz ubraną? <laughs> Niesiesz. Idę twoimi ścieżkami dzisiaj.
Czemu?
No bo taki mam kaprys. Okej. Okej. Ty, no ale ty zawsze tamtędy szłeś. Już nie idę twoimi ścieżkami, już mi się nie chce. Aż tak? Powiem szczerze, że pogoda dopisuje. Jest fajnie cieplutko. Na chwilę obecną przyszliśmy do domu. Woda się gotuje na makaron. Zaraz kurczę podsmażę filet z kurczaka. Podsmażę z sosikiem. Zjemy i ciśniemy dalej. Na dwór. Nie wiem, może na piłkę, może gdzieś kurde pójdziemy na spacer. Ale ja nie wiem, po co ty idziesz. Już się drze, że idzie.
Nie wiem po co. Co ty chcesz? Gościu kolorowy, malinowy. O, on leci, tylko cholera wie po co. Przyleciał zobaczyć, czy makaron się gotuje. Jeszcze się nie gotuje. Dobra, w międzyczasie odpowiem na kolejne komentarze sobie na spokojnie, więc czekajcie, tylko kuknę <laughs> na jakie. O, mam kolejny komentarz od Piotr Jaranowski 2187. Jak każdy chłop kolory w praniu miesza. Moja to już by mnie zajeby. No, cóż ja mogę tutaj odpowiedzieć? Kurde, jak tu odpowiedzieć na ten komentarz? Więc spróbuję to odpowiedzieć to w ten sposób. Jakbym się przejmował kolorami ubrań, to bym chyba w piżamie chodził. Ale tak ogólnie to spokojnie, to nie brak dbałości. Więc to są akurat ciuchy typowo do pracy, więc tutaj się nie przejmuję, czy mi kolor zmieni koszulka czy spodnie, bo to i tak jest do pracy, a w pracy ja mam po prostu to wygwizdane. Czy będzie plamka, czy będzie dziura, czy będzie w innym kolorze. Po prostu. Ogólnie na co dzień to tak, sortuję. Czarne z czarnym, białe z białym, niebieskie z niebieskim. Na co dzień sortuję w kolory, nie? Więc dziękuję za komentarz, na spokojnie i pozdrawiam serdecznie. O, i jest kolejny komentarz od Exitum 8300. Spróbuj kiedyś umyć okna mikrofibrą, zobaczysz, że nie wrócisz do papierowych ręczników. W samochodzie też wypróbuj. Powiem tak, byłem tu akurat przed świętami, myłem okna, to używałem papier. Zazwyczaj głównie to w domu czy w ciężarówce to używam papier, ale u siebie w aucie prywatnym myję normalnie tą ściereczką z mikro. Więc dziękuję za komentarz i na pewno skorzystam. I w ciężarówce jak będę mył okna czy cokolwiek, to będzie to widoczne. Trzymaj się, pozdrawiam serdecznie.
A few moments later.
Ja się nad jedną tylko rzeczą zastanawiam. Co ty tu robisz z przodu? Weź mi to wytłumacz szybko.
Nie wiem.
Nie wiesz? Kurde. Przyszłeś mi tu pobuszować, tak? Po schowkach?
Nie.
Nie? Okej.
Zmęczony jesteś ty, a co ty robisz z tym paluchem? Mymlasz? Daj, ja ci dam mój. Nie? Okej. No troszeczkę się plany pozmieniały, bo mieliśmy tylko przyjść do domu, coś zjeść, to znaczy miałem zrobić obiad, żeby zjeść i wracać z powrotem na spacer, na plac zabaw. Dzisiaj cały dzień na placu zabaw miał być. Ale no niestety mama twoja zadzwoniła, że chce cię zabrać do zoo, żebyś sobie czas lepszy spędził. No, widzisz, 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 jak fajnie? Będziesz małpy oglądał? Będziesz robił <laughs> czy nie? Ty, ale to jest nic, ja mam lepszy pomysł. Jak będziesz chodził tam po zoo, nie? To znajdziesz wolną klatkę i tam mamę zostawisz. I ty, coraz bliżej jesteśmy, coraz bliżej jesteśmy. A jedziemy na czepę zobaczyć?
Tak.
Co?
Tak.
A po co? Czy fikołka nie zrobiła?
Albo na cięcie nie ma.
Albo nacięcia nie ma, no dobra. Lewo czy tam dalej w lewo?
W lewo.
Teraz w lewo?
Prawo.
No to teraz w lewo.
No w prawo.
W lewo. Teraz w lewo.
Prawo.
A teraz w prawo?
Prawo.
Ty, a co tu mój man robi? A. Widziałeś ty go?
Mhm.
A to Niemiec jakiś. Hegelman. To czekaj, ja sobie tylko kuknę szybko, czy jest ok, czy nie ma ok, dobra? To pilnuj samochodu.
Nie.
O ty czorcie. Ale naczepa jest pusta.
To ktoś musiał spać.
Tak? Zaraz zobaczymy. Nie no, jest wszystko ok. Pana prezesa już nie ma, został właśnie przekazany mamie. Jadą tam gdzieś na wycieczkę do zoo. Z naczepą jest wszystko ok, a ja co? Jadę zobaczyć, czy tato jest. Chwilę się pokręcę, poczekam i tyle, no tam może gdzieś na jakąś kawkę. Coś w tym rodzaju będzie. Jednym słowem. Dobra. Prawdopodobnie w tym materiale to będzie już wszystko, więc widzimy się już w kolejnym niebawem.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.